Żyjesz, pracujesz, drogi kolego? Musisz dowiedzieć się czegoś ważnego.
Płacisz za ofa, dajesz donaty, tym pustym dupom jesteś jebnięty. Ona w głębokim ma poważaniu, wcale nie myśli o żadnym ruchaniu. Pewnie dziś znowu kasą rzuciłeś i jej uwagę na siebie zwróciłeś. Wiedz, że podobnych simpów tysiące dzielą się kasą, siedząc na łące. Ona ma z ciebie wielką radochę, dla samca alfa myje swoją psiochę. Płacisz za życie dupy wygodne, to dla faceta jest bardzo niegodne. Prędzej lub później mechanizm zrozumiesz. Inwestuj kasę w to, czego nie umiesz. Może w przyszłości mi podziękujesz. Od teraz w szmaty nie inwestujesz. Świat tak się zmienił, nie daje wiary. Niech do roboty idą laszary. Żyjesz, pracujesz, drogi kolego, musisz dowiedzieć się czegoś ważnego. Płacisz za ofa i dajesz donaty, tym pustym dupom jesteś jebnięty. Ona w głębokim ma poważaniu, wcale nie myśli o z tobą ruchaniu. Pewnie dziś znowu kasą rzuciłeś i jej uwagę na siebie zwróciłeś. Wiedz, że podobnych simpów tysiące dzielą się kasą, siedząc na łące. Ona ma z ciebie wielką radochę, dla samca alfa myje swoją psiochę. Płacisz za życie dupy wygodne, to dla faceta jest bardzo niegodne. Prędzej lub później mechanizm rozumiesz. Inwestuj kasę w to, czego nie umiesz. Może w przyszłości mi podziękujesz. Od teraz w szmaty nie inwestujesz. Świat tak się zmienił, nie daje wiary. Niech do roboty idą laszary. Żyjesz, pracujesz, drogi kolego, musisz dowiedzieć się czegoś ważnego. Płacisz za ofa i dajesz donaty, tym pustym dupom jesteś jebnięty. Ona w głębokim ma poważaniu, wcale nie myśli o z tobą ruchaniu. Pewnie dziś znowu kasą rzuciłeś i jej uwagę na siebie zwróciłeś. Wiedz, że podobnych simpów tysiące dzielą się kasą, siedząc na łące. Ona ma z ciebie wielką radochę, dla samca alfa myje swoją psiochę. Płacisz za życie dupy wygodne, to dla faceta jest bardzo niegodne.